Pewnie was coś dziwi, ale nagrałem odcinek, bo po prostu nie mam co robić z Farming Simulator szesnaście. Jeżeli wam się filmik spodobał, łapeczka, subskrypcja, komentarz. Dzisiaj trochę w innym miejscu, bo sobie biureczko przesunąłem. No ale to jest, ja jestem w swoim pokoju, więc spokojnie. Yy, no i co, dzisiaj taki tak późno trochę odcinek nagrałem. Yy, no ale no po prostu sobie tak po prostu pojeździmy yy, moim busikiem, prawda? Takim, no znowu inny mam bus, bo no tamten bus niestety się zakopał do wody, tylko już nie pamiętam w jakim miejscu, ale no po prostu musiałam sobie nowy bus kupić. W grze jest godzina ósma szesnaście, a to jest dwudziesta, haha. Więc no, taki króciutki odcinek dzisiaj nagram, żeby po prostu coś było, prawda? No, <laughs> no i napiszcie mi na dole w komentarzach, co mam jutro nagrać. Może motory jutro nagram, bo oj, dawno nie było motorów. I muszę to wszystko y, po prostu nadrobić, y, te gry, czyli na przykład Euro Truck, Bus Simulator, y, no i w ogóle takie typowe gry. Jejku, gdzie ja to skręciłem? Matko Boska. <laughs> No ale no więc widzicie, odcinek jest, nawet o tej późnej godzinie. No ale no, odcinek no musi być, słuchajcie, musi być. Bo to nie ma, że nie, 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 szkoła nie ma odcinka, nie, bo jest odcinek, jest. No więc za niedługo odcinek się skończy, bo jak mówię, dzisiaj będzie mm, krótki odcinek. No, zaraz sobie wrócimy do naszego domeczku, czyli <laughs> wtedy skończymy odcinek, prawda? No, taki krótki odcinek, żeby chociaż coś u mnie na kanale y, się, wiecie, rozwijało i w ogóle, żeby nie było nudy na YouTubie, <laughs> no bo oj, cztery dni przerwy od YouTube'a. Znaczy sobie tam oglądam jakieś filmiki innych YouTuberów, no ale ja nie nagrywałam z tydzień, cztery dni i to już mam mało filmów na YouTubie, a musi być dużo, prawda, na YouTubie filmików. No i no zaraz skończymy filmik. No więc ważne, że jest filmik, prawda? No może jutro też będzie, a we środę nagram dwa filmiki, więc to się jeszcze może zobaczy w środę. No to co, to byłoby na tyle. Do zobaczenia się w kolejnym odcinku. Już jutro łapeczka, subskrypcja, komentarz. No to hej!